Siemanko, tu znowu ja, programowy specjalista. Dzisiaj może opowiem coś o tym, bo też pytania mam na ten temat, w jakim programie programować. W jakim programie programować? Otóż wiadomo, już mówiłem to wiele razy na różnych innych filmikach, że do Java najlepszy program do programowania jest IntelliJ. No to wiadomo. Tylko właśnie, czy tylko i wyłącznie z tego korzystam? Z czego ja jeszcze korzystam przy programowaniu? Otóż, jeżeli jest coś takiego drobnego do zaprogramowania, no to bez sensu takiej kobyły mi jest uruchamiać ogólnie, no bo można uruchamiać oczywiście całą maszynerię, a jak chcesz tylko jakąś zmienną sprawdzić czy coś, no to szczególnie jak coś, jakiś projekt robię sobie jakiś tam i chcę tylko coś tam sprawdzić, jak działa jakaś funkcja, czy jak się zmienna robi, czy jak listę, czy na przykład usuwać, coś dodawać do listy takiego coś bardzo drobnego, no to też nie uruchamiam całego IntelliJ'a, czy nie robię nowego projektu i żeby tylko to zrobić, tylko sobie korzystam z czegoś innego. Na szybko korzystam sobie na przykład z takiego online, wpisuję sobie Java Online na przykład i tam sobie robię. Tak samo jak ktoś innym języku programuje, czy tam sobie Python Online sobie wpiszę, albo sobie wpiszę JavaScript Online, to też będą i też sobie tego korzystam czasem. Oczywiście jak programuję w Pythonie, to też oczywiście PyCharm. Bardzo fajny program jest oczywiście też od JetBrainsa. Oni robią najlepszą chyba robotę. No ten IntelliJ, ja jestem zachwycony mocno, no i bardzo bym się zmartwił, czy bardzo by mi zabolało, jeżeli bym nie mógł robić IntelliJ'a, no bo naprawdę program jest przekozacki. Jest tak dobry, że aż strach co będzie, jeżeli go nie będzie. Dlatego warto go oczywiście używać. Uczyć się go od samego początku na pewno zaprocentuje i na pewno Wam się przyda w każdej firmie, na pewno bez problemu będziecie mogli w nim robić, chyba że jakaś firma jest, no nie wiem, jakaś bardzo wyjątkowa i nie pozwoli mi robić, tylko będą musieli robić w innej firmie programie. Ale to bardzo mała szansa, więc na pewno IntelliJ'a można od początku cisnąć. No właśnie, tylko że jeżeli ktoś nie potrzebuje jakiegoś super dużego projektu właśnie robić, jakichś zaawansowanych funkcji też, no to czegoś może innego by chciało spróbować. No to ja też oczywiście cały czas się wspieram też notatnikiem. Najprostszym notatnikiem plus plus. Bardzo fajny jest notatnik, no bo kiedyś też używałem zwykłego notatnika do zwykłych tekstów, po prostu takiego zwykłego wbudowanego, ale co się okazało? Okazało się, że jak zacząłem programować, zacząłem pracować przy różnych projektach większych w firmie, to wtedy okazało się, że ten notatnik ma ograniczenia swoje. Że jak przygląda się logi, które mają więcej niż 2 bajty, czy tam 2 megabajty, czy 2 kilobajty, że tam mają większe niż 10 linii kodu, to i jak przy większej ilości, czyli tak symbolicznie 10 linii kodu, to jak są logowanie, jak czyta się logowanie z systemu, no to wtedy notatnik zwykły nie ogarnia. Po prostu logów nie ogarnia dużych, a czasem są logi do przejrzenia i notatnik nie ogarnia, dlatego trzeba używać czegoś lepszego. Notepad++ Bardzo fajny jest też, niektórzy w ogóle programują w tym. Używają do programowania normalnego, także no tu już jest, że tak powiem, rzeźba, no bo jak ktoś, to jest notatnik, chociaż tam ładnie podkreśla i coś tam pomaga delikatnie, ale to jest zwykłe, tak jakby, no można też traktować, jakby na kartce pisał. Także do normalnego programowania nie polecam. No to oczywiście każdemu co tam lepiej, jak ktoś woli na kartce programować sobie, to sobie programuje sobie na kartce, no. Ale notatnik to jest fajne uzupełnienie, ponieważ czemu jest taki fajny? No bo można powiedzieć, po co używać jakiegoś gównianego notatnika, jak można sobie super wypasionego IntelliJ'a używać? A no właśnie, notatnik to jest najczęstszy program, jakiego w ogóle używam w codziennym życiu, nawet i bez programowania. Dlaczego? Ponieważ notatnik ma super taką funkcję właśnie, że jest prosty, że jest bardzo prosty, szybko się uruchamia i niweluje formatowanie. O to chodzi właśnie. Dla niektórych to jest super cecha, że ktoś może sobie zrobić super ekstra błyskotki, jakieś tam pomalować tekst, może sobie jakoś sformatować, żeby ładnie wyglądał. A na przykład jeżeli jest program, który nie ma tego, to myślę, o, co za program, jak nie ma tego, jakichś super bajerów. A właśnie o to chodzi, że dla innych ludzi to, że nie ma właśnie w ogóle możliwości formatowania, na przykład, że jest tylko tekst i masz pewność, że to, co jest wklejone, to jest tylko tekst i nic więcej, nie ma żadnych innych metadanych, to jest duża zaleta. Ponieważ można sobie oczyszczać tekst czegoś, no nie? I szybko chodzi. Że nie to, że zanim klikniesz, coś się otworzy, gdzieś tam się zaczyta, zanim się zindeksuje. Tylko klikasz, masz, po prostu otwierasz, od razu się otwiera natychmiast. Wklejasz sobie, od razu jest wklejony, możesz sobie rozkopiować, operować. Nie musisz na nic czekać. Szybka akcja. Bardzo fajna rzecz, bardzo fajny tekst. Dodatkową rzeczą oczywiście tego jest, to może to trochę poza programowaniem, ale też ciekawe, że jak kopiujemy coś ze strony i wklejamy sobie do projektu, to możemy uniknąć dodatkowego wklejenia czegoś ponadto. No bo teraz takie są też oczywiście programy szpiegujące czy skrypty, złośliwe oprogramowanie, które robi tak, że na stronie widać, że niby jest tekst, ale jak go wkleimy od razu do jakiegoś Worda albo jakiegoś innego programu, który odczytuje formatowanie, to nam się skopiuje też ukryty skrypt, który można zhakować komputer. Jak zapiszemy taki plik normalnie, skopiując ze strony tekst, to może się okazać, że mamy zainfekowany komputer i mamy tam trojana jakiegoś na przykład. A dzięki na przykład notatnikowi wklejamy sobie ze strony internetowej, bierzemy, klikamy sobie do notatnika i notatnika jeszcze raz kopiujemy z notatnika i dopiero wklejamy, wtedy mamy pewność, że jest tylko tekst. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Także notatnik bardzo przydatny jest, bardzo polecam i warto go używać. Ja troszeczkę zacząłem ostatnio eksperymentować z jeszcze lepszymi programami, ponieważ notatnik trochę też już przestał mi opowiadać, jak miałem trochę więcej tekstu jeszcze, notatnik plus plus nawet też. Więc zacząłem szukać dalej i jest bardzo fajny też taki też Troszkę do programowania, ale raczej też taki, raczej jako notatnik bym go traktował. Jest taki fajny program, się nazywa Sublime Text, Sublime. I on jest taki właśnie fajny też. Bardzo fajny też jest taki, też już taki troszeczkę już tam rozpoznaje linijki kodu, coś tam ładnie podświetla nam. Też trochę już pomaga zamykać, otwierać klamry na przykład, więc też jest jak najbardziej bardzo pomocny, a jednak też jest szybki, dynamiczny, łatwo w obsłudze też dość, nie ma tam rozbudowanego jakiegoś menu, więc też bardzo fajny. Bardzo już go polecam, używam go też w codziennym życiu. No i trochę jeszcze eksperymentowałem z Atomem, ale jakoś on mi się nie przyjął, chociaż podobny jest do Sublime'a, ale jakoś on mi się nie przyjął. On jest chyba też bardziej, jak go kiedyś używałem do JS-a, jak sobie trochę uczyłem w HTML-u już na początku. Coś tam robiłem, także nie bardzo może, chociaż no też jest podobne, ale no jak mieć 50 też różnych, to też nie wiem, czy jest taki sens, jak jest kilka tych, których dobrze działają i spełniają nasze potrzeby, no to nie ma co dalej szukać za bardzo, chociaż zawsze jakiś tam ktoś ciekawostkę powie i może akurat coś tam pomoże. No właśnie. Niektórzy się śmieją też z Excela, że on tam słaby jest i nic nie robi, ale Excel też trochę robi, też trochę robi. Też pomaga organizować dane różne, jak na przykład jak CSV chce sobie coś przygotowujemy, no to jak najbardziej Excel, czy ja nawet korzystam sobie bardziej z LibreOffice'a, tam jest Calc. Za darmo jest, Excel jest płatny i tam nie wiadomo od kogo, wiadomo od Microsoftu, a ja nie lubię Microsoftu. Dlatego właśnie biorę sobie LibreOffice Calc, bardzo fajny jest, pomaga mi uporządkować teksty, praktycznie ma takie same funkcje, tylko jest w innym miejscu robione te funkcje są. Co najważniejsze, ma tekst do kolumny i kolumnę do tekstu. Że jak mamy jeden tekst rozdzielony na przykład przecinkami, to może z tego zrobić kolumny łatwo, a to mi się przydaje bardzo w bazach danych, czy właśnie w korzystaniu z przekształcania danych. Ale oczywiście też korzystam z notatnika, bo łatwo można sobie zamienić tam różne rzeczy, także można sobie łatwo znaleźć coś i po znakach sobie coś tam pozmieniać. Także najczęściej korzystam właśnie z jakiegoś programu do notatnika, z jakiegoś programu do arkusza kalkulacyjnego, jeżeli pracuję z bazą danych, z jakimiś danymi. No i w programowaniu najczęściej używam IntelliJ'a albo PyCharma. Do Pythona PyCharm oczywiście, IntelliJ'a do Javy, do Javy oczywiście. A do jakichś tam jeszcze innych to wszystko do JetBrainsa, co bym miał ogólnie, to bym używał, bo JetBrains bardzo wymiata, bardzo wymiata. Nie wiem jak w innych językach, czy tam w jakichś C++, to nawet nie wiem, czego tam się używa tego, ale no IntelliJ jest super, bardzo super, bardzo polecam. Także ktoś się zastanawia, co najlepiej by jakiś program używać, to na pewno to. Czy coś innego, no mówię, jakieś tam online'owe też bardzo fajne, można sobie poużywać te programiki, też są fajne, coś tam sprawdzić sobie, można sobie coś samego napisać, ale po co pisać, jak już są gotowe, a na początku już są dużo gotowych rzeczy jest, także to tyle. Czy są jakieś jeszcze inne, no to nie wiem, możecie też napisać mi w komentarzu, czego wy używacie, co zapomniałem, o czym jeszcze nie powiedziałem, a co warto, żebym może zauważył, może sam jeszcze nie wiem i sam chętnie się dowiedział. Także zapraszam do powiedzenia, a ja chętnie też poczytam sobie, czytam komentarze oczywiście, coś tam może skomentuję zawsze przy okazji.
I tak o, no i zachęcam do korzystania sobie z mojego kursu, tego mojego programowania darmowy jest oczywiście, można sobie przejść, praktycznie to już jest dobry początek do tego, żeby zacząć sobie programować już konkretnie, no bo można oczywiście płacić za kursy ileś tam tysięcy, a można sobie już tak jakby rozeznać się w temacie, no bo jak sobie zapłacisz za kurs nawet o 10 tysięcy, jesteś całkowicie świeżakiem, no to trochę zmarnujesz też pieniądze, bo czas, który tak jakby stracisz na to, żeby uczyć się podstawowych rzeczy, no to później już będzie ci ciężko też uczyć dodatkowych rzeczy, no bo masz już zajętą głowę czymś. A jak się zrobisz sobie jakiś darmowy kursik, na przykład ja daję no całkowicie darmowy, więc nie wiem, dlaczego by nie korzystać z niego, sobie po prostu go przejść, zobaczyć sobie, już będziesz miał pewne wprowadzenie, później sobie na przykład idziesz za 10 koła, sobie płacisz i masz pewne wprowadzenie całkowicie już inaczej, całkowicie inaczej będziesz już podchodzić, całkowicie inaczej będziesz już miał wiedzę, już miał wyobrażenie, jak to wszystko działa. Także zdecydowanie tylko brać, tylko robić, jakby ktoś potrzebował mojej pomocy, można do mnie pisać, pomogę. Można ewentualnie jakieś tam, myślałem, że może można by było coś takiego zrobić, żeby jakieś za maile. Ktoś potrzebuje drobnego jakiegoś, powiedzmy, errora, tylko rozwiązać, nie potrzebuje do mnie, na przykład wykupować ode mnie godziny całej. No to chciałby sobie tylko jakiegoś maila, jednego errora rozwiązać, no to mogę jak najbardziej się zdeklarować, że na przykład za jakąś tam drobną opłatę to errora powiedzmy do rozwiązania, no nie, że jak będzie error, z niego wyjdzie następny error, następny error, następny error, no to aż do rozwiązania, powiedzmy, tyle będę pomagał, ile będzie rozwiązania. A jak nie rozwiążę tematu, no to zwracam pieniądze. Takie myślę, uważam, że uczciwe. Dodatkowo jeszcze pomyślałem, że fajną opcją byłoby, jakbym powiedzmy dał do rozwiązania jakiś problem. Załóżmy, że ktoś ma jakiś problem, jakiś ma zadanie rekrutacyjne, czy gdzieś tam sobie znalazł jakieś zadanie, chciałby zobaczyć rozwiązanie, to podjąłem taką decyzję, że podejmuję się rozwiązania każdego problemu albo zwracam pieniądze. No to już pewnie nie będzie tak tanio jak za maila jednego, bo jakimś tam z Javy, ale jestem zdeklarowany, że mogę rozwiązać każde zadanie, a jak nie rozwiążę zadanie, to zwracam pieniądze i ja się muszę więcej douczyć, no nie? Z każdego języka, czy to będzie z Pythona, z C++, z czegoś tam, czy będą errory jakieś tam inne, no to można do mnie pisać. Ja się chętnie poduczę też, zobaczę, rozwinę, czy to coś ciekawego, czy umiem, czy nie umiem. Jak pomogę, to kaska dla mnie zostaje, jak nie pomogę, no to kaskę zwracam. Także taki uważam układ jest bardzo ciekawy. Dodatkowo e-booka z takimi pytaniami zebranymi też można sobie tam na dole no już na pewno pobrać sobie, bo nie wiem, kiedy też to oglądasz ogólnie, ale tak planuję właśnie zrobić, także jak na pewno z tego może też książkę właśnie później gdzieś tam w przyszłości sobie też zrobię. Także zapraszam, jak ktoś jakieś pomysły, wnioski, do mnie coś, komentarze, pytania, to też zapraszam dawać jakieś różne ciekawe, to też chętnie coś tam się rozwinę też i coś przemyślę i coś jeszcze innym przekażę, żeby tutaj wiedza płynęła, bo cały czas widzę, pytacie, jest bardzo dynamiczna nasza rozmowa, zgłaszacie się z różnymi rzeczami, także no myślę, że po co mam indywidualnie mówić, jak mogę coś nagrać, też powiedzieć wszystkim więcej, żeby każdy sobie korzystał na szybko. Także fajnie. Także to tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie, za bycie ze mną. Oczywiście dawaj suba, lajka, co tam masz, elegancko. I followuj mnie dalej, udostępniaj tam dalej ten oczywiście mój materiał. No i niech kod będzie z Tobą. Cześć!